No cześć, kochani.
Dzisiaj taki odcinek specjalny.
Ojejku. No specjalny, bo to od naszej wiernej widzki Kasi.
E, dostaliśmy wsparcie kanału i za co Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Wsparcie.
Jesteśmy Ci bardzo wdzięczni.
Tak.
Zrobimy odcinek, robimy odcineczek taki, jaki sobie życzyłaś. Daty Twoje kontra nasze.
Tak.
Taki challenge.
Kasi kontra nasze.
E, Kasiu, wielkie serduszko dla Ciebie.
<laughs>
E, słuchaj, prosiłaś, żebym wybrała zdrapki, więc wybrałam.
Kinia, Kinia wybierała, tak.
Byłam na zakupach, wybrałam więcej dyszek, bo mam nadzieję, że tam padnie główna wygrana, Kasiu, i, i, i będziemy się bardzo cieszyć.
O. Będziemy mogli ci odesłać.
Oczywiście.
<laughs> Zobaczymy.
E, słuchaj, no nasze cztery, twoje e, raz, dwa, trzy, pięć.
Ciekawy pomysł. Twoich pięć, tak? No, my się cieszymy.
Ogólnie odcineczek jest za siedemdziesiąt złotych, tak? dziesięć, dwadzieścia, trzy, cztery, pięć, sześć, siedemdziesiąt. Zobaczymy, co przyniosą te zdrapeczki.
Zobaczymy. To co? Najpierw, najpierw drapiemy dla Kasi. Nasze na razie na boczek z naszymi datami tutaj.
Oczywiście.
I najpierw weźmiemy tutaj naszej Wicki. Kochani, Kinia wybierała, więc na pewno będzie mega. Ja tak czuję, ja tak czuję.
Jejku, ja mam nadzieję taką.
Ja przygotowałem super linię, kochani, i jedziemy.
Mm. Linię?
Najpierw zaczniemy sobie od mocy szczęścia z ósemeczką i szukamy tutaj naszych wygrywających i jeszcze cylinderka. No, kochani, zobaczymy. Kasiu, piękne, wielkie serducho dla Ciebie za wsparcie naszego kanału i jedziemy.
Tak, Kasiu, kochana nasza.
Mamy tak, będziemy szukali czwóreczki, jedenastki, siedemnastki i dziewiątki.
No szukam.
A u nas co tu pokazuje się? dwadzieścia siedem, dziewiętnastka,
Mhm.
siódemeczka,
Trzymamy kciuk.
trzydzieści trzy. Trzymamy wszyscy kciuki, kochani. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, oj, boczek dwunastka.
Boczek.
Może coś jeszcze tu być. Jest twój dzień, zobacz, Kasiu.
Zobacz, Kasiu.
<laughs> Pięknie tu wskoczył, dwadzieścia sześć, dzięki niej, nawet i mój był. No, zobaczcie, jaki pierwszy ten i wszystkich, wszystkich, wszystkich dni wpadły już.
Tak. Challenge data, challenge daty, tak. No to jest znak, kochani.
<laughs> To jest znak. I trójeczka. No pierwsza, pierwsza się okazała, zobaczcie.
Pusta.
Niestety, ale pusta, to nic.
Ale to nic.
Zobaczmy, co przyniosą super linie, super linie z numerem dziesiątym.
Po dwa, nie?
I kochani, sprawdzamy, jakich tu będziemy szukali jeszcze symboli. Są to lody i słonik. I lecimy od góry, kochani. Tak, słonik jest.
Słoni.
Słonik dalej jest. O, tu jak ładnie słoniki, ale nie widzę, kochani, lodów.
Nie ma, nie ma.
Ok, kolejne dwa symbole. Popcorn i balony. Baloniki tu już są.
Kolejne. Popcornik, super.
Mm.
I tu popcorniki dwa, miśku, zobacz.
No pięknie.
Jak tu ładnie w dziesiątce obrodziło tymi popcornami.
No tutaj ta główna będzie siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Dobrze, dobrze. Kasia przyjedzie, odbierze sobie. <laughs> Leżak, kwiatek.
<laughs>
Jedziemy, miśki. Leżak, leżak, kwiatek. O, tu leżaczek. Ale kwiatka nie widać, kochani.
Nie widać.
No to zobaczmy, co tutaj dalej. Klapeczki i diament. Jest diamencik na górze.
Niżej też są diamenci.
Tu niżej. Ok. Tu prawie, prawie, zobaczcie, tylko koronki brakuje.
Oj, tu zobacz, ładnie, no.
I tu jak dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to dużo, dużo. To jest na tą zdrapkę duże.
Jak na tą zdrapkę to dużo.
To jest mega wynik. Dobra, ale klapeczek, kochani, nie widziałem. Dobra, dwa kolejne to motylek i sakwa. No to zobaczcie, tu od dołu teraz polecimy. Mamy sakwę. Jest motylek. Kolejna sakwa tutaj. Motyl.
Sakwa.
I sakwa. Dobra.
No, jeszcze jeden.
No i kochani. No zdrapunio, proszę się tu otworzyć pięknie dla Kasi.
Pokaż się tutaj.
Monetka. Oj, monetka.
Jest monetka, ale nie ma linii.
Jest, ale ptaszek ją tu chyba przyblokuje, co?
Bo tak.
Misiaku, sprawdźmy kontrolne.
Ale to nic, jeszcze mamy zdrapki.
Jeszcze mamy tu dla Kasi parę zdrapuniek. No różne. Kochani, różne. B jeszcze na dole wpadło. Proszę bardzo. I co my tu mamy?
Zabieramy.
Trzy zdrapunie. Dyszka, dyszka, dyszka. No Miśka z tą dyszką dzisiaj ma, ma jakieś przeczucie, więc coś tu na pewno będzie. Ja w to wierzę, bo jak Miśka coś mówi, to się sprawdza. Czekajcie, ja tu przybliżę. O, będzie super widać.
No, trzymamy kciuki za piątki.
I ja sprawdzam. Szukamy piąteczek. Dla Kasi sześć, osiem, dziewięć. Na razie tak. Wysoko. Tu już bliżej. Szósteczki. A niżej cztery. Już myślałem, że będzie piątka taka ładna.
O, siódemka tutaj.
Nie, niebieściutka. Osiem, cztery, dwa. No dawać, dawać. Magnetyczne. Pokaż tą piątkę. Gdzie masz piąteczkę?
Jeszcze jest szansa.
Jeszcze są szanse, kochani. Osiem, trzy, Dwójeczka i zostają nam tu dwie szanse.
Hmm.
Jeden i niestety, kochani, no w tej zdrapuni A, T i W.
T I W.
A, T i W.
Mm. Laczkiem je lać.
Niestety, laczkiem je. Ale kto wie, może twój bonusik. Ty lubisz te siódemeczki.
Lubię, lubię, uwielbiam.
Zdrapunia z numerem dziesiątym. Szukamy, kochani, symbol dolarka, a siódemeczka, no razy dwa tu by weszła. Więc, kochani, jedziemy.
To miały być zdrapki na dychę.
Wiem, wiem, kochani. No i zobaczmy. Mamy tak, balsam, plecak, perełka, no może to będzie ta perła, palma, gwiazdeczka, ok, cytrynka, klips, ananas, awokado, kwiatuszek, karta.
Mhm.
Ok, jedziemy troszkę w dół. Biedronka, podkowa, słoneczko. Piłka nam się tu odsłania pięknie. Jedziemy dalej. Zegar, arbuzik.
No gdzie te siódemki? Kawa jest.
Już blisko, zobaczcie jaki podobny symbol, diament.
Tak.
No nie mogę.
Ja nie wierzę w to.
Ja nie mogę, kochani. Gdzieś tu będą.
Co to się dzieje w ogóle?
Co to się tutaj wyrabia, Kasiu? Różne, różne, różne.
Starałam się bardzo mocno, ale jeszcze jest jedna.
Jeszcze spokojnie. Może tu będzie creme de la creme. Oprócz naszych wygrywających jeszcze sztabka złota i woreczek.
Sztabka i worek. Creme de la creme.
Dobra. Tutaj troszkę odjedziemy, żeby było widać całą zdrapunię. Zobaczcie, z dziesiątką. No i zobaczymy, kochani, jakie tutaj będą wygrywały. Osiemnastka, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć i dwadzieścia osiem. A mamy, a mamy, jak blisko już, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, siedemnaście.
Mhm.
Zobaczcie jak...
Trzymamy kciuki. Je! Nie, nie ma.
Nie, o Jezu, ja się już, już miałem krzyczeć, misiu.
Bo jest dwadzieścia osiem i osiemnaście. O matko!
<laughs> Już miałem krzyczeć. No niektóre są, wiecie, podobne, podobne.
Ojejku! No bo ja tak trzymam kciuki, tak bym chciała, żeby...
Wiem, wszyscy tu chcemy, wiadomo, dla Kasi super wynik za ten piękny gest. No zdrapunie, coś, coś uparte dzisiaj były. Ja nie wiem.
Uparciuchy. Laczkiem.
Laczkiem. <laughs>
Przez kolano.
dwadzieścia sześć. Oj, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden. Piętnastka. I co? Ostatnia szansa. dwadzieścia siedem, może symbol.
Właśnie.
Trzynaście, jedenaście, Pogniewały się coś.
Ja w ogóle po prostu nie będę tego komentować.
W, W i V. Kochani.
Kasiu, kochana nasza.
Uparte. Zobaczmy, co te nasze.
Jeszcze jest challenge w naszych.
W naszych.
Naszych.
Zobaczmy te nasze, no. Tutaj mamy, każdy ma po dwie.
Dobra, no to tak.
To co? Które pierwsze?
No twoje dwie.
Moje na, na pierwszy rzut oka, tak?
Tak.
Na pierwszy drapak.
Ojejku.
Dziewiąty i dwadzieścia osiem. To jedziemy.
<laughs>
Jedziemy. Co tu przyniosą te nasze? Chmurki. A w ogóle poczekaj, pokaż mi to. siedem dwa dwa, siedem dwa dwa. Z tej samej paczuni.
Tak, to jest z jednej paczki, tak.
Dobra, tak patrzę tylko, no dobra. Czy ty gdzieś latałaś dzisiaj po tych różnych punktach, czy z jednego? Do kogo mam iść z reklamacją? <laughs>
Ja wiem do kogo. Ja pójdę. <laughs>
Jedziemy, jedziemy teraz z naszymi. Kasiu, zobaczymy. Perełka, kawunia, gwiazdeczka, dobra.
Kawa oczywiście musi być.
Ananasek, piłka. O, twoje narty. A zobacz, u Kasi nie było nart.
Tak. No nie było.
To ja byłem w szoku. Ja cicho siedziałem, no ale do tej pory. Co to za zdrapunie dzisiaj uparte.
No strasznie, zobacz.
Kochani, i, i arbuz, i korona.
I
No zobaczcie, u nas nie lepiej. <laughs> To są zdrapunie, no. M, O. Ja mogę dodać G, <laughs> nie I. <laughs> Dobra, dajemy tą drugą. Teraz gwiazdka z nieba, teraz troszkę oddalę. Znowu tą kamerką pojeżdżę. dwadzieścia osiem. I co tu będę szukał? Szóstka, czwórka, dwadzieścia sześć i osiemnaście. A mamy dwadzieścia osiem.
numer zdrapki.
Numer zdrapki, ale i krążą tutaj te daty nasze. Zobaczcie, Kasiu, wspólne i twoje, i nasze. trzydzieści pięć, siedem. Dolny rządek teraz. Mamy tak, dwójeczkę, trzydziestkę, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa i
I? I pusto.
moje, Kasiu, trzymają normę.
Puste.
<laughs> Teraz Kini, dawaj od razu tą, nie, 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 daj najpierw tą, bo już mam kamerkę oddaloną.
Okej.
To jedziemy z Kini dotami, kochani. <laughs> Zobaczymy, no ten challenge między naszymi dotami dzisiaj.
Na razie remis.
Najwyżej zrobimy dogrywkę kiedyś. <laughs> Czternastka,
Tak. Zrobimy, zrobimy.
trzynastka, trzydzieści trzy, aj, prawie coś, coś tu może być, bo aż mi z drapa chciał wyskoczyć. Nie wiem, czy widzieliście, taki był.
O, o.
<laughs> Dobra, no i jedziemy, szukamy. Zobaczcie, no standardowo.
Standardowo.
Obok, ale, ale wierzymy, że coś tu będzie w końcu. jedenaście, trzydzieści dwa, trójeczka. No, na razie nic, kochani, na razie nic, ale jeszcze jest kilka symboli.
Dwanaście.
Zobaczcie, pod warstwą dwadzieścia siedem.
Liczb kilka.
Aj, przepraszam.
Proszę.
osiemnaście i... Ojejku, ojejku, nie mogę. Tyle zdrapuniek. I została ostatnia, kochani, jedenastka.
Ale
Nie wierzę.
my te, my, no po prostu to miał być sztos.
To miał być, to miał być sztos, a normalnie na razie to nie wiem. No chyba, że tu cała od góry do dołu będzie sztos. <laughs> Szukamy. I mamy palma, lips, coffee, <laughs> kawunia, rowerek.
No, palma jest. Coffee.
To już nawet nie przybliżałem. <laughs> Arbuzik, wiśnie, chmurki, cytrynka, piłeczka,
Mm-hmm.
korona. Są twoje narty, misiu.
Tak.
To prawie jak konieczynka <laughs> dla ciebie.
No prawie.
Plecak.
Jest dolarek.
O mamuniu, na samym końcu?
Uratowali. Uratowali.
No nie będzie pustego odcinka, Kasiu.
Tak.
Coś tam wpadnie.
Coś tam wpadnie. A może to główna, główna, główna wygrana.
Dobierzemy coś i zrobimy z maluszków. Z maluszków coś zrobimy potem. Na pocieszenie.
To będzie dużo tysięców tu.
Karta i balsamik, kochani.
No, a mamy?
A pod plikiem jest, kochani.
dziesięć złotych na pocieszenie.
Na te maluszki, Kasiu.
<laughs>
Kupimy za to maluszków i zrobimy, kochana, kolejną dogryweczkę z maluszków.
Tak jest.
Mamy tu dyszkę, dołożymy coś i ten, i, do, i dorobimy.
Maluszki potrafią miło zaskoczyć.
Fajny odcineczek, bo tutaj dzisiaj zdrapunie, zobacz, duże, a się nie chciały popisać.
Trzeba maluszki kupić.
Tak, albo kolekturę zmienić.
Tak. Nie no, proszę cię.
<laughs> Nie będziemy się gniewali z kolekturą.
Nie, nie, nie.
Kochani, dzisiaj ogromne serducho dla Kasi za wsparcie naszego kanału.
Tak, wielkie za wsparcie kanału, za to, że odcineczek się odbył dzięki Kasi.
Nasza wierna, wierna, kochana Wicka Kasia, więc
E, wielkie serduszka dla niej.
buziaki, buziaki, pozdrawiamy Cię, Kasiu.
E, Katarzynko, wielkie, wielkie e, podziękowania.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, buziaczki przesyłamy. Tak jest.
Tak jest.
Miłego dzionka, trzymajcie się ciepło, pa pa!
Pa!